Wyjadę.
Klasyczny grzybek masz w dnie, kurwa.
No! Sławo, daj mi rękę.
No trzeba najpierw jednego wyciągnąć, którego?
O, to jego najpierw bliżej.
Daj, wyłaź.
No, a ty głęboko zajebiście.
Ale to siada się kurwa.
O, uchwyt co zrobiłeś?
A ja. Czekaj, czekaj, bo kurwa ja już siedzę po kolana, czekaj.
Kurwa. Kurwa, idę za nami. Opa! Wyluzowałbyś, kurwa, bo na biegu się napijemy.
Chuj nim! Dawaj, bo to łap zaraz.
Op. Op.
A ty kurwa co?
<laughs> Jest.
Kamerzysty nie ruszaj! O kurwa, ale się zastałem. Zaraz wyjdziemy.
Słuchaj, motocykl nam wciągasz.
Zaraz przytrzymaj mnie.
Kurwa, ja... Nie no puść, ej, kurwa.
Ej, kurwa, ale to jest miętko.
Kurwa, czoper.
Jestem, czekaj, już za koło ciągnę wam w górę. Dawaj, ciąg. Hop! Hop! Wyluzuj go już, kurwa.
No zaraz wpadł.